8 milionów na inwestycje w gminie Przemęt. Koniec roku to czas podsumowań. Mijający rok 2021 był wyjątkowy. Nie tylko ze względu na pandemię koronawirusa. Nigdy wcześniej gmina Przemęt nie wykonała tylu znaczących inwestycji w tak krótkim czasie na terenie całej gminy. Gmina Przemęt inwestuje w rozwój infrastruktury placówek oświatowych, począwszy od żłobka przez przedszkola i szkoły. Żłobek gminny w Błotnicy został wzbogacony o nowy plac zabaw, którego wartość wyniosła ponad 172 tysiące złotych, a otrzymane dofinansowanie w ramach projektu Żłobek Naszych Marzeń to blisko 60 tysięcy złotych. Przedszkole samorządowe z oddziałem integracyjnym w Mochach doczekało się nowego okapu przemysłowego w zapleczu kuchennym, remontu pokrycia dachowego oraz kompleksowej budowy tarasu z podjazdem dla osób niepełnosprawnych. Łączna wartość tych prac to ponad 163 tysiące złotych. W szkole podstawowej imienia Jana Pawła II w Mochach przeprowadzono gruntowny remont auli wraz z wymianą okien i renowacją dębowej posadzki, który wyniósł 150 tysięcy złotych, a w zespole szkolno-przedszkolnym w Radomierzu wymieniono kompletnie pokrycie dachowe oraz wykonano izolację termiczną poddasza. Łączna wartość tych prac to ponad 260 tysięcy złotych. Przemęckie Przedsiębiorstwo Komunalne wzbogaciło się o nowy ciągnik z wykaszarką marki New Holland Boomer 40 oraz specjalistyczny samochód Renault Premium Vuco, których łączna wartość wyniosła blisko 553 tysiące złotych. Gmina Przemęt dba o bezpieczeństwo mieszkańców, doposażając jednostki ochotniczych straży pożarnych. Najważniejszym działaniem w tym zakresie był zakup lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla OSP w Kluczewie o wartości 110 tysięcy złotych, a OSP w Osłoninie otrzymało łódź polietylenową wraz z wyposażeniem o wartości ponad 68 tysięcy złotych. Gmina Przemęt stawia na integrację społeczeństwa, czego dowodem jest remont dachu na świetlicy wiejskiej w Siekowie, którego wartość wyniosła ponad 162 tysiące złotych. Nowy plac zabaw przy sali wiejskiej w Siekówku, który wyniósł blisko 40 tysięcy złotych oraz urządzenia fitness wraz z placem zabaw przy sali wiejskiej w Radomierzu o wartości blisko 70 tysięcy złotych. Przebudowy doczekał się także budynek stadionu w Mochach w ramach programu Szatnia na medal. Na tę inwestycję pozyskano dofinansowanie z samorządu województwa wielkopolskiego w wysokości blisko 75 tysięcy złotych, a całkowita wartość inwestycji to blisko 150 tysięcy złotych. Budynek biblioteki w Mochach zyskał nową elewację, wymieniono piec centralnego ogrzewania oraz przebudowano kotłownię. Całkowita wartość tych prac to blisko 600 tysięcy złotych.
Gmina Przemęt na bieżąco inwestuje w poprawę walorów turystycznych, dlatego kolejnym istotnym zadaniem realizowanym przez gminę była budowa wiaty rowerowej wraz z samoobsługową stacją do naprawy rowerów na plaży w Osłoninie, na którą pozyskano dofinansowanie z województwa wielkopolskiego w wysokości ponad 10 tysięcy złotych, a całkowita wartość inwestycji wyniosła ponad 26 tysięcy złotych. Zagospodarowano także teren przy ulicy Sportowej w Osłoninie poprzez nasadzenie zieleni. Wartość tych prac wyniosła ponad 7 tysięcy złotych. Dzięki dobrej współpracy z Państwowym Gospodarstwem Wodnym Wody Polskie zrealizowano prace polegające na odmuleniu dna i wykoszeniu z roślinności skarpy na kanale Przemęckim, kanale Błotnickim oraz na Strudze Kaszczorskiej. Wartość tych prac to ponad 164 tysiące złotych, z czego 60 tysięcy pochodziło z budżetu gminy. Mieszkańcy Popowa Starego wzbogacili się o nowy park fitness Parkour Mini, na budowę którego pozyskano ponad 38 tysięcy złotych dofinansowania w ramach konkursu Pięknieje Wielkopolska Wieś Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego, a całkowita wartość inwestycji to 54 tysiące złotych. W ramach tego samego konkursu w Wieleniu powstała siłownia zewnętrzna oraz nowy zestaw zabawowy, na który pozyskano blisko 50 tysięcy złotych dofinansowania, a całkowita wartość inwestycji wyniosła ponad 71 tysięcy złotych. Z kolei w Perkowie mieszkańcy mogą korzystać z nowego placu zabaw i wiaty rekreacyjnej, na budowę której pozyskano blisko 50 tysięcy złotych dofinansowania, a całkowita wartość inwestycji wyniosła blisko 70 tysięcy złotych. Gmina Przemęt dba o komfort życia mieszkańców, budując kolejne połączenia drogowe. Przebudowano ulicę Sportową w Osłoninie. Na ten cel pozyskano 500 tysięcy złotych z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych oraz 72 tysiące złotych dofinansowania z Samorządu Województwa Wielkopolskiego. Natomiast całkowita wartość inwestycji to 1 200 000 złotych. Kolejną inwestycją drogową była budowa ulicy Słonecznej w Buczu, której wartość to ponad 451 tysięcy złotych. W Poświętnie wybudowano nową drogę w kierunku Sikorzyna, na którą gmina pozyskała ponad 246 tysięcy złotych dofinansowania z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego, a całkowita wartość inwestycji wyniosła ponad 811 tysięcy złotych. W Barchlinie utwardzono drogę dojazdową do sali wiejskiej, której wartość wyniosła blisko 26 tysięcy złotych, a mieszkańcy Starkowa zyskali nową drogę gminną, której wartość to ponad 607 tysięcy złotych. Kolejną inwestycją drogową była budowa ulicy Podgórnej w Nowej Wsi, której wartość to ponad 354 tysiące złotych. W Mochach wybudowana została ulica Dębowa wraz z odwodnieniem na ulicy Dębowej, Podgórnej i Lipowej, na której budowę pozyskano 600 tysięcy dofinansowania z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, a całkowita wartość inwestycji to ponad 857 tysięcy złotych.
W Osłoninie, w miejscowości licznie odwiedzanej nie tylko przez mieszkańców, ale i turystów, wybudowano odcinek drogi na ulicy Spacerowej, na który przeznaczono 108 tysięcy złotych. W Wieleniu natomiast zakończono budowę ulicy Górnej wraz ze zjazdami i odwodnieniem powierzchniowym o łącznej wartości ponad 424 tysiące złotych. Obiecująco zapowiada się rok 2022. Doświadczenie lat minionych i ambitne plany dają gwarancję kolejnych lat intensywnego rozwoju gminy Przemęt.